Niestety ten problem latem wraca jak bumerang. Jak co roku w wakacje niektórzy właściciele próbują przed wyjazdem na urlop pozbyć się swoich czworonogów, podrzucając je pod płotem schroniska. Pytamy tczewskich animalsów, co zrobić, jeśli wyjeżdżamy na wakacje i nie możemy ze sobą zabrać swojego psa lub kota.
Jeżeli chodzi o schronisko, to z wiadomych względów jest w lato przepełnione, więc niestety nie ma możliwości hotelowania zwierząt. Bardzo często ludzie zwracają się do nas o pomoc, żeby wskazać miejsce, gdzie, gdzie można czy hotel, czy osobę prywatną wynająć do opieki nad psem i bardzo chętnie pomożemy, więc proszę się do nas zgłaszać. Jest wiele miejsc, wiele hoteli dla zwierząt, tutaj wokół Tczewa coraz więcej ich powstaje. Jest wiele osób też, które na, na Facebookach oferują za jakąś drobną opłatą chęć opieki nad takimi zwierzętami, nie wspominając o, o rodzinie, o znajomych, gdzie może taka, taka być świadczona usługa. Ja zostawiam mojego pieska, ktoś zostawia mi potem pieska, tak? Więc jest wiele różnych form, żeby ten piesek był zabezpieczony. Ja akurat polecam zabranie ze sobą takiego pupila. Jest naprawdę w tej chwili wiele miejsc, gdzie piesek czy kotek będzie bardzo miło przyjęty i są, są, są takie ośrodki, gdzie są wybiegi dla piesków, bawialnie dla piesków. To naprawdę teraz, teraz naprawdę nie trzeba psa porzucić, żeby spędzić wakacje.
Zainteresowanych pomocą zwierzakom odsyłamy do schroniska Animals w Tczewie działającego przy ulicy Malinowskiej. Aktualnie w azylu przebywa sto dziesięć psów i dwadzieścia kotów.